Siemaneczko kochani, witajcie w najnowszym odcinku, w którym poopowiadam sobie troszkę, a jest po świętach, o takich świątecznych sprawach, to znaczy nowe sklepy z podróbkami troszkę zalały polski streetwear, mam tu na myśli różne reklamy na Instagramie, reklamy na Facebooku i w różnych innych miejscach. Jeden z tych sklepów jest nieźle ukryty, a wynika to z tego, że ceny, które tam są, w porównaniu na przykład do retaili, są dość podobne, a kolejny z nich sprzedaje i fejki, i oryginały, więc można naprawdę się naciąć. Tradycyjnie w takim filmie będą również najlepsze hity, czyli sklepy z podróbkami, które nadal istnieją i które nadal tu są po roku prawie od poprzedniego filmu, na który również zapraszam, link pojawia się teraz na górze. Także mam tutaj swoją kuleczkę Supreme i zajebisty bałwanek, patrzcie, o, tak lata śnieg. W ogóle on ma szluga w buzi, jakbyście nie zauważyli. Ten bałwanek pomoże mi sprawdzić, czy to fake, czy oryginał.
Spieprzaj, dziadu.
Zaczynajmy więc. Aha, jeżeli pod tym filmikiem będzie 5000 łap w górę, zamówię coś z takiej strony, zobaczymy, czy dojdzie. Porównamy to na przykład z oryginałem tutaj UNC, jakbyście chcieli. 5000 łap w górę, na dole dajecie i mamy to. Ok, więc mam swojego zaufanego laptopa, oczywiście Razer, bo co innego może być streetwearowego. MacBook? Kto używa MacBooka? Nie można mi nawet pograć. Ok, więc mam tutaj wodę, piję i zabieramy się za oglądanie. Pierwsza z tych stron, która właśnie jest taka niby oryginalna, wiecie, to jest strona streetsneaks.pl Streetwear Shoes. Ta strona znalazła się tutaj dlatego, że jest to nowość w takim zestawieniu. Wiecie, tego nie było wcześniej, ja tego też nie widziałem, ale zobaczyłem, że po prostu dużo osób pyta o to. Prawda, panie Bałwanku?
Co?
Prawda, panie Bałwanku? Dużo osób pyta o tym na przykład na naszych grupach Legit Czeku, czy na High Bestie Wujaszka. Link do grupek na dole. Okej, każdy zbłądzić może. I ja wiem, że jak wchodzisz na naszą stronę, właśnie teraz to widzicie, macie tam na przykład UNC za 349 zł. Kurczę, w ogóle UNC to jest taki standard według mnie do sprawdzania fejkowości stron. UNC i Dunki Pandy to jest po prostu takie coś, rozumiecie, co jest zawsze. Na zawsze na fejkowej stronie jest jakiejś porąbanej cenie. Bo zobaczcie sobie, macie te UNC i już od razu wiecie, że to są feje. Ale dobra, możesz na przykład się nie znać, jesteś twoją mamą, masz 40 lat, czy coś w tym stylu. Albo widziałaś to u swojej ulubionej influencerki na Instagramie, prawda, te buty. I chcesz je mieć. I się nie znasz na streetwearze, tak nie oglądasz wujka Rady, no niestety, no tak jest. Więc okej, wtedy możesz nie wiedzieć. Idziesz dalej, patrzysz na przykład na konwersję 239 zł i to jak ja bym to zobaczył na jakiejś stronie, bez innych rzeczy, powiedziałbym, w sumie normalna cena, tak? Jaka przeceniona, one tam retail mają 379 w tym momencie chyba zwykłe czarne. Tutaj macie dalej, na przykład midy, zwykłe, najzwyklejsze Air Force One midy. To jest też na przykład cena 296, to jest cena bardzo dobra, na dzisiejsze czasy bardzo dobra, bym powiedział bardzo okazyjna, ale no to też nie jest coś takiego, co by się nie mogło zdarzyć, bo one kosztują przecież 479 zł, więc no nie jest to jakaś potężna przecena. Jak na Air Force duża, raczej się nie zdarza, no ale gdzieś tam zdarzyć się może. Byłbym skłonny w to uwierzyć. I ta strona wygląda na dość profesjonalnie przygotowaną. Zobaczcie, macie napisane unikalna oferta, że są specjalnie dla Ciebie. Macie przyjazny support mailowy i telefoniczny, 100% bezpieczeństwa, bo jest płatność online, do tego wrócimy. Gwarancja najmodniejszego obuwia. I tak nawiasem mówiąc, ta gwarancja najmodniejszego obuwia to chyba jedyne to, co zgadza się na tej stronie i co jest zgodne z prawdą. Okej, support, nie będę się tutaj wypowiadał, koniec, to nie ma nawet co gadać.
Ale 100% bezpieczeństwa przez płatności online to jest rzecz, na którą wielu z was się łapie. Wiele osób myśli, że na przykład, nie wiem, jak na stronie jest PayU, jakieś przelewy 24 czy coś w tym stylu, strona jest oryginalna. Nie, to nieprawda. Słuchajcie, wystarczy mieć jakąś spółkę, cokolwiek, zarejestrować to i możesz mieć przelewy 24 PayU. To nie oznacza oryginalności strony. Ci dostawcy płatności tak zwani, oni nie weryfikują tego w żaden sposób. Oni weryfikują, czy jesteś założony, tak, czy działasz, czy jesteś jakimś podmiotem, ale nie weryfikują, czy ty sprzedajesz oryginalne rzeczy. To nie jest PayPal, hello. Oczywiście, jak będzie do nich zgłoszenie, że na przykład są skamy i tak dalej na tej stronie i nieoryginalne rzeczy, oni rozwiążą umowę, tak? I to się tak skończy, ale oni tego nie weryfikują sami z siebie. Pan Bałwanek się ze mną zgodzi. Przeglądając dalej tę stronę, streetwearowcy od razu zauważą, to są podróby. Niemożliwe, żeby dostać Jordany jedynki w tej cenie. Ale słuchajcie, jeszcze raz powtarzam, najlepsza opcja do sprawdzenia tego, czy rzeczywiście ta strona jest oryginalna, czy nie, nie wiecie. Patrzycie na dane buty, na przykład Jordany UNC, tutaj macie każde inne, na przykład, nie wiem, przepraszam, tu jest na przykład Air Jordan 1 Mid SE. Oczywiście to midy to nie są, to są po prostu high, ale tutaj macie na przykład dunki białe, tak zwane, czarne, białe i to jest but, który jest najczęściej podrabiany generalnie, jeżeli chodzi o pandy. Dunki Panda to są najczęściej podrabiane dunki ever. Tak, taka prawda, mimo tego, że są k***a jakości, podróby są lepsze i dobra, mniejsza. A ogólnie chciałem powiedzieć, że jeżeli pod tym filmem będzie 5000 łap w górę, kupię coś z takiej strony i zobaczymy, czy przyjdzie i porównamy do moich oryginalnych UNC albo do jakichś oryginalnych butów. 5000 łap w górę na dole. I to robimy. Ok, więc tutaj macie full size Dunk Pand i to jest taki totalny full size. Wiecie, od 27,5 to się w ogóle nie zdarza totalnie, jakby nawet na stronach z podróbami jestem bardzo zaszokowany, tym byłem najbardziej zaszokowany. Tu jest totalny full size, od size'u dla małych dzieci do size'ów takich dla dorosłych. To w ogóle jest taka ciekawostka, jest to jeden z pierwszych butów fejkowych, który jest podrabiany w pełnej rozmiarówce, nie licząc Yeezy. Ewenement tego buta, Nike chyba sprzedało tego najwięcej w tym roku. Ze wszystkiego, co mieli ever. Może nie licząc białych Air Force One'ów. Tak naprawdę tutaj na tej stronie najważniejsze jest to, że zobaczcie na StockXie na przykład te buty, czyli UNC-ki tegoroczne, kosztują no najmniej te 500 dolarów, byśmy powiedzieli, tak, no 500 dolarów trzeba za nie dać. Dlaczego ktoś miałby ci je sprzedać za 400 zł? No to jest w ogóle niemożliwe w pełnej rozmiarówce, on by sobie co sprzedał tutaj, bo StockX to, jak nie wiecie albo wiecie, jest po prostu platformą, gdzie możesz wystawiać te buty. Oczywiście z oryginalnymi butami, tak wiem, niektóre fejki tam przychodzą, czasami możesz dostać podróbę, tak zdarza się, no ale przy takiej skali to jest nie do uniknięcia, tak? Ale jeżeli sobie myślisz, że sobie kupisz te buty albo te buty i wyślesz im tutaj i zgarniesz, nie wiem, z 400 zł zrobisz 400 czy tam 500 dolarów, no to chyba nie. Jak zawsze na takich stronach najważniejszy jest regulamin, więc zobaczmy, co jest w regulaminie. Tak naprawdę totalnie nie macie tutaj nic, wiecie, ten regulamin jest taki zdawkowy, ale zobaczcie sobie na dole, zakres usługi pośrednictwa. Tutaj jest wprost pokazane w regulaminie, że hej, ty sobie kupujesz coś na stronie, a właściciel tej strony, ta strona kupuje to dla ciebie u kogoś innego, więc jest tylko pośrednikiem pomiędzy tobą a tym prawdziwym sprzedającym. Takie trochę paserstwo, nie? Fejkowe rzeczy?
I tu jest napisane, że generalnie nie ma cła i VAT-u od importu i tak dalej. No tu już można stwierdzić, słuchajcie, co się dzieje. No wiadomo, leci to z Chin, tak? Oczywiście możecie łykać te bajeczki o tych samych fabrykach, to jest tradycja. Te buty nigdy nie będą takie jak oryginalne. Słuchajcie, jeżeli ktoś dostarczy mi tutaj oryginalne, proszę, dostarczcie mi oryginalne buty z tej strony. Ja cofnę wszystkie swoje słowa, jeżeli te buty będą oryginalne, z chęcią przeproszę, że no zajebiste buty, no kurwa, nic tylko kupować. Dostarczcie mi oryginalne buty z tej strony, ja sobie zobaczę, które chcę. Takie specjalnie, kurwa, żeby kosztowały z 10 tysięcy na StockXie dolarów. No i spokojnie tu będą za 500 zł, prawda? Proszę bardzo, ja bardzo bym je chciał. Chciałbym je jakoś dostać. Nie wiem, jakieś Jordany, może jedynki, coś w tym stylu. Może coś, co jeszcze nie wyszło, bo to jest tak naprawdę wszystko. O, znalazłem to chcę. Chcę dostać te piękne 720 złote. To nie są 720, ogólnie to jest Zephyr, ale chciałbym to dostać. To taki Off-White z tyłu R napisany, zajebisty but, który nigdy nie wyszedł. Nike nigdy tego nie wypuściło. Kolejnym sklepem, który nadal dobrze się trzyma, jest Obuwie Online. Tak, sklep Obuwie Online, on jest po prostu jak bumerang. Przychodzi i odchodzi, przychodzi i odchodzi. On non-stop się trzyma. Ja totalnie nie wiem, dlaczego ten sklep nadal się trzyma. Zazwyczaj takie sklepy z fejkami, wiecie, mają, nie wiem, długość życia pół roku, rok i potem się zamyka, spółka się zamyka, wszystko się zwija i tyle, wszyscy mają cię w dupie. A tutaj no jednak nie, zobaczcie, ten sklep Obuwie Online non-stop coś nowego dodaje. W moim poprzednim filmiku, który wyświetla się tutaj na górze, do którego również zapraszam, tam mówiłem o tym, że to no, są podróby, tak, i tutaj nie ma znaczenia, że to jest na Shoplo, czy na Shoperze, czy gdzieś indziej robione, czy tu są płatności, tak jak tutaj, no to są po prostu fejki. Te buty nigdy tyle nie kosztują, są to buty, które nigdy nie wychodziły, buty, które dopiero będą wychodziły, buty, które wychodziły jakiś już czas temu i kosztują teraz porąbane pieniądze. Jeżeli ktoś jest w stanie dostarczyć mi te buty, to tak już mówię, wszystko odwołam, tak? Jeżeli się okaże, że no buty z tej strony są oryginalne, ja sobie je zamówię, uwaga, i one do mnie przyjdą, przejdą one weryfikację na StockXie, czy gdziekolwiek indziej, ja powiem tak, słuchajcie, myliłem się. Ale jak wiemy, do nigdy do tego nie dojdzie, bo ja zaraz wybiorę buty na tej stronie, które nigdy nie wychodziły. Te buty nigdy nie wyszły w takiej kolorystyce, w takim wyglądzie z fabryki Nike. I tak samo tutaj możecie sobie to samo zobaczyć. Pośrednicy, wszyscy pośredniczą w zamawianiu tych butów. Te buty idą z Chin, z Hongkongu i tak dalej, Tajwanu i nie wiadomo skąd. Idą do Polski. To jest tylko pośrednik sprzedaży, więc to wiecie, jest takie fajne, no. No i tutaj mamy firmę Husaria, spółka z o.o. Polska siła. Kolejna strona to oczywiście jest strona świetnebuty.pl. Wiecie, ja naprawdę mam dużą tolerancję do takich stron, bo one bardzo długo żyją. Nie wiem, co się z nimi dzieje w tym momencie, dlaczego one non-stop są, ale non-stop się pojawiają na grupach, non-stop się gdzieś pojawiają, non-stop coś tam kupujecie. Ostatni mój film również było świetnebuty.pl i poprzedni sprzed 2 lat również było świetnebuty.pl, więc super. Strona oczywiście jest prowadzona przez tą samą firmę, czyli Husarię. No ja nie za bardzo wiem, dlaczego się na to łapiecie, no ale się łapiecie. To tak samo są po prostu podrobione buty, no i słuchajcie, nikt wam na przykład nie sprzeda jakichś tam oryginalnych, nie wiem, Jordanów jedynek SBB za 300 zł, bo na tej stronie jest, zobaczmy sobie.
Mamy tutaj męskie buty. No i tego jest po prostu pełno w ogóle te katy Colorado pod my kupowaliśmy taniej oryginały. Na Steel Alercie. Właśnie, jak interesuje was oryginalne obuwie i to takie oryginalne, 100% oryginalne, to wbijajcie na Steel Alerta, link jest na dole, tam są po prostu przeceny na buty, dropy butów i tak dalej, tam jest wszystko oryginalne, więc jeżeli nie znacie, to zapraszam. W ogóle ponad 300 tysięcy użytkowników fanpage'a na Facebooku, a aplikacji jeszcze więcej, więc naprawdę polecam. I tutaj tak samo mówię, że jeżeli ktoś wyśle mi oryginalne buty, które sam sobie wybiorę z tej strony i one będą oryginalne, to ja przeproszę za to, co powiedziałem. Serio, przepowiem, że super, są oryginały, ale oni mi wyślą te buty i ja również je będę chciał później zamówić, więc zanim przeproszę, to również poczekam, bo mogą kupić te oryginały, chociaż ja wybiorę takie za 10, nawet 20 tysięcy złotych, bo są tu takie buty, które tutaj kosztują, nie wiem, 300 złotych, to ja wybiorę je, proszę, oryginalne, to za 20 koła. To serio, przeproszę, nie ma problemu. Prawda, panie Bałwanku?
Może.
Przeprosimy. Okej, słuchajcie, ale te strony były rzeczywiście stronami typowo z podróbkami, fejkami, tam nie kupujemy, ale jest jedna strona, co teraz wchodzi do Polski i tam jest taki, kurczę, miks. To jest strona, na której ja również sam kupuję, zaraz powiem jaka. Kupuję tam na przykład, nie wiem, ładowarki, jakieś kable i tak dalej, ponieważ mają fajną promocję, teraz ship jest za darmo, jakieś kody rozdają i się po prostu opłaca. Ta strona to jest strona shopee.pl i o ile sama strona Shopee jest w czymś w stylu Allegro, ogólnie oni chyba pochodzą z Malezji, tam wiecie, z Azji i tak dalej, to jest jakiś startup potężny, mają wgryźć AliExpress, bla bla bla. I oni stawiają na tych lokalnych sprzedawców, bo tutaj możecie nawet, nie wiem, kupić masło orzechowe, wodę, kolę i tak dalej, a obok możecie kupić śruby z Chin i jakieś traktory. No więc generalnie totalnie, totalnie Allegro, praktycznie turbo Allegro, tylko z kuponami, darmową wysyłką na wszystko. No i w tym szaleństwie jest pewna metoda. Słuchajcie, tutaj również pojawiły się fejki i wiele osób, jak ktoś pyta, na przykład Shopee legit, nie widzi tego, że tam są podróby. I to jest duży case, to jest naprawdę potężny case, bo wiele razy widziałem na grupkach czy gdziekolwiek indziej, ktoś się pytał, ej, Shopee jest oryginalną stroną, nie dając linka tak do tego produktu, który tutaj widzicie, to są przykładowo właśnie te Jordany jedynki, nie dawał linka do tego produktu, a ktoś mi pisał legit, bo ja sam kupowałem, na przykład ktoś pisze szybki ship, spoko, daje kody. I wiecie, ja wiem, że tutaj taka osoba jak ja może stwierdzić, to na pewno jest fake i ja to wiem po prostu, tak, no to jest niemożliwe, 229, to nawet jest taniej niż na poprzednich stronach. Ale wiecie, o co chodzi, że mówiąc, że to jest legit, kłamiecie tak naprawdę, bo ta strona nie jest oryginalna. Oryginalne są tylko niektóre produkty na niej, więc trzeba uważać. Rzeczy jest wysyłane z Polski. Jeszcze nie widziałem, żeby były feje, chociaż nie mówię, że nie, bo mogą się zjawić, jeżeli coś takiego mamy, ale nie wszystko jest tu oryginalne. Wpiszmy sobie na przykład Nike Air Jordan i wpiszemy sobie to tu i wyszukamy. Będzie tego trochę, no jest tego trochę, to już nam się odświeża, zobaczcie, jest tego dużo, jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo, ceny są totalnie różne, niektóre rzeczy naprawdę mogą według niektórych wyglądać dobrze i no ta strona wygląda dobrze, bo tak, no ja wiemy, że to są feje, no ale wygląda dobrze. Z Polski nie ma raczej nic. Oh God, oh God.
O Boże! Czyli jednak jest polski sprzedawca z Podlasia. Sprzedaje pełne stoki. Czy Podlasie jest tak biedne, że nikt tam nie kupuje Jordanów, dlatego muszą je wyprzedawać wszędzie? No chyba nie. Chociaż niektórzy się ze mną zgodzą pewnie. Dobra, słuchajcie, to jest jakiś polski sprzedawca, totalnie nie wiem, w ogóle 1K5CNLD, B, w ogóle dziwnie wygląda. Proszę, jeśli lubisz luźne buty, może brać większy rozmiar, super. To nie ma wysyłki z Polski, przedsprzedaż wysyłka za 15 dni, czyli na pewno China. Źle powiedziałem, w takim razie są tutaj podróby, ale zobaczcie, to są te też prawdopodobnie oryginalne rzeczy, bo nie wiem, co to jest za sklep. Ansport.pl, nie znam tego sklepu, ale tutaj już na przykład za 130 zł spodenki Jordana, no tyle to może kosztować, tak? No i widzicie, tu macie totalny miks podrób z oryginałami. Nawet jak zaznaczycie wysyłka z Polski, czyli polscy sprzedawcy, tak? Jest napisane polski sprzedawca. Nie jest to polski sprzedawca, jest to sprzedawca z Chin najczęściej. I tutaj macie trójki na przykład Amaniery i one są teraz dość, dość drogie. Nawet tutaj macie SKU, które możecie sobie wrzucić. Ja nie wiem nawet ile one kosztują. Wejdźmy sobie na StockXa. Wchodzimy na StockXa i na StockXie sobie wrzucimy to SKU i nam wyjdzie. Co nam wyjdzie? Wyjdą nam te buty. Oczywiście wchodzą, więc to jest dobrze, że chociaż jest dobre SKU podają. I mamy je za 600 dolców w tym momencie. No właśnie, więc to są takie ceny. Tutaj macie ceny typowo podróbkowe, więc Shopee nie jest oryginalną stroną. Są tu rzeczy, które są oryginalne, ale również są tutaj podróby. Jest to coś w rodzaju AliExpress, jak już powiedziałem, więc musicie po prostu uważać. Ja się boję tego, że wiele osób powie, że Shopee jest legit, bo kupowało coś tam i wiecie, to jest taka dziwna strona, to się nowo pojawia. Jak ktoś się pyta, czy AliExpress jest legit, ktoś mówi, że legit, ale dobrze wiemy, że tam są podróby, więc uważamy. Ale tutaj no ta lampka taka czerwona, no może się po prostu wam nie zapalić. Wielu osobom się zapali, bo jak zobaczycie sobie Travisy za 576 zł, no to powiecie sobie, kurczę, no tyle to nie może kosztować. Ogólnie mówię, 5000 łap w górę, a nawet może 10 tysięcy łap w górę i po tym tutaj pojawi się mój zakup. Dam sobie do koszyka i kupię te Travisy, zobaczymy, co przyjdzie. Przy okazji przetestujemy Shopee i zobaczymy, czy oddadzą mi pieniądze za podróby, które sprzedają na swojej własnej stronie. Mam nadzieję, że tak. I tu już znowu... O. Sorry, małe dotknięcie kamery. O, już chyba <laughs> jest okej, sorry za zmianę kadru. <laughs> I to jak widzicie, sprawa nie jest taka prosta, bo Shopee de facto jest legit, ale no nie jest do końca, bo ma te podróby. Tak samo tutaj, jeżeli chcecie coś sobie sprawdzić, no tego może być po prostu bardzo dużo, bo nie mówię, że wszystko jest podrobione. Zobaczcie sobie, na przykład wchodzicie sobie na jakieś inne aukcje. Na przykład wpiszemy sobie Baseus. No i macie na przykład polski sprzedawca, taka ładowarka i ona jest legit, to jest normalnie wysyłane, ja to kupowałem, to są normalne sklepy polskie, no ale właśnie, mówicie, kupujecie ładowarkę, mówicie, że jest legit, a ktoś potem kupuje Air Jordany, przychodzą podróby i mówi, ej, ale przecież na grupce mówili, że jest oryginalny, tak? Dlatego ta strona to jest po prostu strona mina. W sumie chciałbym to przetestować. Kupię za te 500 zł chyba te fragmenty. Dajcie mi te łapy w górę na dole i sobie zobaczymy, co przyjdzie. Dobrze, kochani, dziękuję za oglądanie, ale to nie jest koniec naszej przygody dzisiaj, więc poczekajcie. Słuchajcie, kilka ważnych rzeczy. Strony z podróbkami są, były i będą. One stają się coraz lepsze, coraz fajniejsze, coraz bardziej zachęcają do zakupu. Dostajemy za Zapytania również od waszych rodziców. Serio, że chcą na przykład kupić wam jakieś prezenty. Widzą na przykład, że nie wiem, że oglądacie mnie i wiecie, głównie te strony, które wam pokazałem, to są strony, które oni mi wysyłali. To są wasi rodzice. Fajnie, gdybyście im powiedzieli, że jeżeli chcecie jakieś buty albo coś w tym stylu, chcą wam zrobić prezent, żebyście powiedzieli, że nie wiem, obejrzyj film wujka i nie kupuj podróbek, albo wyślij mi najpierw tą stronę, żebyś nie kupiła mi podróbek, bo wiecie, rodzice chcą dobrze, tak? Mogą specjalnie wam tego nie mówić, żebyście mieli jakąś niespodziankę czy coś w tym stylu. Wasi koledzy również tak mogą mieć, oni się też mogą nie znać, takie rzeczy się zdarzają. Słuchajcie, ważna jest edukacja, mówcie im za każdym razem. Jeżeli chcecie jakieś buty, to proszę bardzo, żebyście najpierw im to powiedzieli, jakie to mają być buty i żeby wysłali wam stronę. Niech wam wyślą screena, zamażą cenę czy coś w tym stylu, wy powiecie, czy to jest oryginalne, czy nie, bo się po prostu na tym znacie. I strony swoimi będą, ale moją misją również jest edukacja was, edukacja wszystkich, którzy oglądają ten film, żeby to się po prostu nie zdarzało. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, zapraszam na inne moje filmy, trochę robiłem przearanżowanie tych butów z tyłu, bo już się troszkę wszystkim znudziły. Mam nówki, które stoją tam. Pan Bałwanek Supreme was żegna, ja również was żegnam. Wszystkiego dobrego w nowym roku, to na pewno, bo mam nadzieję, że 2022 będzie lepszy, czy to pod względem sneakersowym, czy to pod względem ogólnym, niż 2021, który nam trochę tak minął, no różnie, według niektórych lepiej, niektórych gorzej. 2022 również według mnie bardzo ważny rok, zobaczycie, w lutym będzie tak ostro, że kurczę, w mojej karierze streetwearowej nie było nigdy czegoś takiego, co wyjdzie w lutym. A jest to naprawdę, naprawdę potężne. I nie jest to do końca związane ze streetwearem, ale to musicie poczekać. I nie będę was namawiał na żadne inwestycje, nie, nie, nic, <laughs> nic, nic takiego. Poczekajcie, zobaczycie.